Zastój przy modernizacji koryta Nysy Kłodzkiej już od kilku miesięcy budzi zaniepokojenie władz oraz zwykłych mieszkańców. Czy główny inwestor zdąży i czy będzie w stanie zakończyć pracę przed końcem 2015 roku, kiedy trzeba będzie rozliczyć dofinansowanie z Unii Europejskiej? O tym już za moment w dalszej części serwisu. Jest wtorek, 15 dzień kwietnia, Michał Baraniewicz. Witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Dziś powiemy między innymi o tym, kiedy zabawa zaczyna być śmiertelnie niebezpieczna,
Zaczynamy od tego najtragiczniejszego, a więc umieszczeniu w zakładzie poprawczym, ale może być też pod opieką kuratora.
a także o wyjątkowym spektaklu w Nyskim Domu Kultury, na którym obecność należy traktować jako obowiązek. Na blisko 10-kilometrowym odcinku wzdłuż rzeki Nysy Kłodzkiej po kilku miesiącach zastoju ponownie ruszyły prace. Czy jednak całość inwestycji zmieści się w zakładanym terminie?
Od kilkunastu dni wzdłuż rzeki pojawił się ponownie ciężki sprzęt oraz robotnicy i inżynierowie, bowiem prace przy modernizacji koryta idą ponownie pełną parą.
W ostatnim okresie czasu nowych 5 podwykonawców weszło na odcinki realizacji zarówno remontu koryta rzeki, jak i tamy nyskiej, co spowodowało, że dzisiaj mamy 12 odcinków, na których prowadzone są prace budowlane. Do tej pory tak nie było.
W pomoc włączył się również minister Stanisław Gawłowski, czyli osoba odpowiedzialna za przygotowanie tej inwestycji od początku, co zaowocowało raportem o modernizacji zbiornika w Nysie.
Nowe firmy pokazały nową jakość na tamie. Nie ma dzisiaj żadnego odcinka, w którym prace nie trwałyby. Nawet ten sporny odcinek przy FSD, w którym dokumentacja rozminęła się trochę z rzeczywistością, mówimy tu o badaniach geologicznych, posiada już nowe pozwolenie, posiada nową dokumentację i tam również prace trwają bardzo intensywnie.
Jedno z najważniejszych nowych ustaleń zapisanych w aneksie podpisanym z wykonawcą jest informacja, iż termin zakończenia prac na rzece i tamie zostanie dotrzymany.
Ponad 2/3 środków na tą inwestycję to środki unijne, które muszą być rozliczone do końca 2015 roku. Wszyscy mają tego świadomość.
Oprócz opóźnienia w pracach sporo kontrowersji narosło również wobec przepławki dla ryb, która miała znaleźć się na tamie.
Jeden z problemów przy realizacji tego priorytetowego Priorytetowej inwestycji na naszym terenie. Podnosili zastrzeżenia ekolodzy i muszę z satysfakcją powiedzieć, że został wykonany projekt przepławki, został wyłoniony wykonawca i również w terminie do końca realizacji całego projektu przepławka zostanie wykonana.
Jeśli zajdzie taka potrzeba, prace będą prowadzone również w niedzielę i święta, tak aby dotrzymać terminu oddania inwestycji wartej ponad 400 milionów złotych, na którą wszyscy czekali od czasów wielkiej powodzi w 1997 roku.
Policjanci wyjaśniają sprawę zdarzenia drogowego, w którym brali udział dwaj nieletni. Ze wstępnych policyjnych ustaleń wynika, że 16-letni chłopak bez zgody rodziców zabrał ich samochód i dachował. W jego organizmie policjanci stwierdzili promil alkoholu. Niemalże w tym samym czasie, w podobnym zdarzeniu w Klamrach w województwie kujawsko-pomorskim zginęło 7 dzieci, a dwoje trafiło do szpitala. Wszyscy oni podróżowali jednym pojazdem.
13 kwietnia o godzinie 18 policjanci zostali poinformowani, że 16-letni chłopak, który uczestniczył w zdarzeniu drogowym, trafił do szpitala. Policjanci ustalili, że wcześniej nieletni bez zgody rodziców zabrał ich samochód i postanowił pojeździć po okolicy.
16-letni mieszkaniec gminy Nysa bez zgody dorosłych wziął kluczyki z osobowej Hondy i zaprosił właściwie na przejażdżkę swojego rok starszego kolegę. Postanowili pojeździć sobie po okolicy.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że 16-latek w miejscowości Kubice w gminie Nysa stracił panowanie nad samochodem, zjechał z drogi i dachował.
Ci dwaj młodzieńcy przewrócili pojazd z powrotem na koła, zjechali nim w polną drogę i tamten pojazd pozostawili.
Po kilkudziesięciu minutach szesnastolatek trafił do szpitala, ponieważ uskarżał się na ból żeber. Tam policjanci zbadali go na zawartość alkoholu. Okazało się, że chłopak ma promil alkoholu w organizmie. Sprawę nieletniego policjanci skierują do sądu rodzinnego, który zdecyduje o jego dalszych losach.
Zaczynamy od tego najtragiczniejszego, a więc umieszczeniu w zakładzie poprawczym, ale może być też pod opieką kuratora. Tak jak mówię, no jest upomnienie, jest wiele takich środków, które sąd może wobec tego nieletniego zastosować.
Niemalże w tym samym czasie w miejscowości Klamry koło Chełmna w województwie kujawsko-pomorskim 9 dzieci też postanowiło zabawić się samochodem jednego z rodziców. Nie mieli jednak tyle szczęścia, co młodzi mieszkańcy Nysy.
But I want his wings.
I can shine even in the darkness.
Kierowca osobowego Renault Megane Scenic rozwinął niebezpieczną prędkość, żeby chwilę później nie udało mu się zapanować nad samochodem na łuku drogi. 7 nastolatków zginęło, a 2 zostało rannych. Przypomnijmy, żadna z osób w samochodzie nie była pełnoletnia, a najmłodsza ofiara miała 13 lat.
Jedyne, co możemy, nadal apelujemy do rodziców, żeby baczniej przyglądali się swoim pociechom, żeby też patrzyli, zabezpieczali swoje pojazdy przed niepowołanymi osobami, a szczególnie przed tymi naszymi pociechami, które oprócz tego, że nie mają uprawnień, co za tym idzie, nie znają przepisów ruchu drogowego, no i bardzo łatwo o katastrofę.
Wyjątkowy charakter będzie miał kwietniowy spektakl amatorskiego polsko-ukraińskiego teatru Debiut pod tytułem Ostatnia Gwiazda. To przedstawienie, które w przewodniku repertuarowym Nyskiego Domu Kultury umieszczone zostało w towarzystwie mrocznego plakatu i nie mniej ponurego opisu, w którym wyczytać można, że Ostatnia Gwiazda to sztuka umożliwiająca audiowizualną podróż do przeszłości, ale to także symboliczne wyjaśnienie tragedii Wielkiego Głodu na Ukrainie.
Na przykładzie ukraińskiej rodziny próbowano ukazać tragiczność losu całego ukraińskiego narodu w czasie Wielkiego Głodu 1932-1933.
Spektakl Ostatnia Gwiazda, który zostanie wykonany przez studencką polsko-ukraińską grupę teatralną, nawiązuje do wydarzeń w latach 32-33 ubiegłego wieku, kiedy w wyniku celowej polityki Związku Radzieckiego 5 milionów osób, około 5 milionów osób, niektóre statystyki podają znacznie większą liczbę, na wschodniej Ukrainie zostało zamorzonych głodem.
Rodzina jest symbolem kraju, rozmaitości poglądów i wizji, które panowały w ówczesnym społeczeństwie. Bracia, którzy cały czas dyskutują, żarliwie broniąc swojej pozycji, małomówny ojciec i matka, która pragnie załagodzić sytuację. Dociekliwy widz z pewnością odnajdzie w tych postaciach znaczące elementy ukraińskiej mentalności. Mentalności ludzi, którzy wylądowali w sztucznie stworzonych przez radziecką Rosję okolicznościach. Każdy szczegół przedstawienia należy brać pod uwagę, o ile jest on symbolicznym odzwierciedleniem rzeczywistości. Dlaczego warto?
Dlatego, że ja myślę, że my mamy bardzo wiele wspólnego z kulturą ukraińską. To, że tutaj na terenie Nysy mieszkają przesiedleńcy ze wschodu, mający korzenie ukraińskie, którym kultura tego kraju, ten język, tradycje wcale nie są obce i nadal są obecne w naszym życiu. Warto ten spektakl obejrzeć, tym bardziej, że już następnego dnia obchodzimy 25-lecie Towarzystwa Przyjaciół Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, czyli znowuż Mieszkańcy Nysy pochodzenia kresowego będą mogli się spotkać i wspólnie przeżyć jeszcze raz swoją historię, a ten wielki głód jest częścią historii Ukrainy.
Zapowiadany ów spektakl będzie tylko jeden raz prezentowany, a amatorski polsko-ukraiński teatr Debiut to znani już Nysianom artyści.
Tak, rok temu w listopadzie bodajże grupa wystąpiła u nas na festiwalu teatralnym, zostali laureatami. Rzeczywiście poziomem się mocno różnili, wysokim poziomem od pozostałych uczestników, chociaż naprawdę poziom jest z roku na rok coraz wyższy.
Spektakl skierowany jest do ludzi, którzy interesują się ukraińską kulturą i historią lub chcą je poznać, a także do ludzi myślących i twórczych, ludzi poszukujących nowych perspektyw i spojrzeń.
A przed nami jeszcze informacje w skrócie.
W niedzielę około godziny 19:30 dyżurny Nyskiej Komendy został powiadomiony o kierowcy samochodu ciężarowego z naczepą, który może być nietrzeźwy. Natychmiast we wskazane przez zgłaszającego miejsce pojechali policjanci z Nyskiej Drogówki.
Policjanci, kiedy dojeżdżali, kiedy zobaczyli na ulicy Odmuchowskiej wskazany przez świadka pojazd, zatrzymali go do kontroli. No i faktycznie te informacje potwierdziły się. Ten człowiek, mieszkaniec województwa lubelskiego, miał ponad 2 promile alkoholu w wydychanym powietrzu. Dodajmy, że zaczynał swoją ponad 300-kilometrową trasę, także być może dzięki tej godnej naśladowania i bardzo odpowiedzialnej reakcji świadka być może uniknęliśmy kolejnej tragedii na drodze.
Funkcjonariusze zatrzymali mężczyźnie prawo jazdy i odholowali samochód na policyjny parking. Grozi mu teraz do 2 lat więzienia i sądowy zakaz prowadzenia pojazdów. Trenerzy z młodzieżowej szkółki piłkarskiej działającej przy gimnazjum nr 2 w Nysie zorganizowali dla swoich podopiecznych, a także ich rodziców wyjątkowy wyjazd do stolicy Dolnego Śląska. Głównym celem wycieczki był stadion miejski, gdzie 12 kwietnia rozegrano mecz ligowy pomiędzy WKS Śląskiem Wrocław i Lechią Gdańsk. Dla młodych piłkarzy był to wyjątkowy wyjazd, ponieważ mieli okazję poczuć gorącą, stadionową atmosferę, jak również dowiedzieć się ciut więcej o organizacji tego typu spotkań i osobiście poznać piłkarzy obu drużyn, ponieważ to właśnie nyskie piłkarskie szkraby wprowadzały zawodników na murawę podczas tego spotkania. Obszerniejszy materiał z tego wydarzenia znajdziecie Państwo w regionalnej telewizji Opolskie już 17 kwietnia.
Trwają poważne przymiarki i starania do tego, aby w Zespole Szkół Ekonomicznych w Nysie zajęcia z języka chińskiego na stałe weszły do siatki zajęć. Języka miałaby się uczyć młodzież, która wybierze specjalizację biznes na rynkach wschodnich w klasie technik handlowiec. Zarząd Powiatu Nyskiego w tym miesiącu podjął już odpowiednie decyzje o zabezpieczeniu środków na ten cel. Jednak uczniowie ekonomika już wcześniej mieli możliwość poznania języka państwa środka. Szkoła organizowała bowiem zajęcia prowadzone przez nauczycieli z Instytutu Konfucjusza Politechniki Opolskiej. Jednak jak zaznacza dyrektor szkoły Alicja Gajek, kurs ukończyły nieliczne osoby, bowiem nauka tego języka wymaga sporo zaangażowania i chęci.
Sympatycy kolei od lat walczą o bezpośrednie połączenie kolejowe z Nysy do Wrocławia. Wiele wskazuje na to, że takie połączenie powstanie już niebawem i to na dłużej niż podobne projekty realizowane na tej trasie w przeszłości.
Głównym problemem nyskiej stacji oprócz fatalnego stanu torowiska jest brak elektryfikacji linii, co znacznie ogranicza możliwości kursowania pociągów, które odchodzą w trzech zasadniczych kierunkach: Opole, Brzeg i Kędzierzyn-Koźle. Czy w takim razie dojedziemy bezpośrednio z Nysy do Wrocławia? Na chwilę obecną samorządy województwa opolskiego i dolnośląskiego już złożyły odpowiednie wnioski do przewozów regionalnych.
Sprawa w przypadku połączeń międzynarodowych, a połączenie Wrocław-Jesenik przez Brzeg, Nysę i Głuchołazy będzie miała takie znamiona połączenia międzynarodowego, musi przejść określoną procedurę i to dzisiaj po wniosku samorządów przewozy regionalne będą składały taki wniosek do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju, gdzie będzie zapadała ostateczna decyzja.
Ile będziemy musieli czekać na ostateczne decyzje odnośnie połączenia Wrocław-Jesennik? Na szczęście rozstrzygnięcie sprawy nastąpi już niebawem.
Wygląda na to, że takiej decyzji możemy spodziewać się do końca półrocza, czyli do końca czerwca, a do rozkładu taki kurs, taki pociąg będzie mógł być zamieszczony już w grudniu.
W sprawę oprócz samorządowców zaangażowali się również posłowie na Sejm, którzy naglą minister rozwoju Elżbietę Bieńkowską pismami w tej sprawie. Takie połączenie to oprócz wygody również szansa na rozwój ruchu turystycznego, a tym samym zmniejszenie bezrobocia.
W niedzielę na Bastionie Świętej Jadwigi po raz kolejny odbył się jarmark wielkanocny. Mieszkańcy mogli wybierać spośród licznych stoisk z rękodziełem, biżuterią oraz ozdobami świątecznymi. Pojawiły się kramy ze świeżą wędliną, góralskimi serami i jeszcze ciepłymi wypiekami. Największą atrakcją, zwłaszcza dla najmłodszych, okazały się zwierzęta przywiezione przez Ferdynanda Trojana z Niwnicy.
Co było pierwsze, czy kura, czy jajko?
No, żeby było pisklaczek, musi być jajko, a żeby było jajko, musi być kura. Ale żeby było pisklaczek, to musi być tatuś, kogut musi być, nie? No i takie jest koło, takie jest koło.
Panie Ferdynandzie, to co było pierwsze?
Kurczak. Kurczak był pierwszy.
I tak właśnie było, świątecznie. I bez względu jak zakończył się spór o to, co było pierwsze, za sprawą jarmarku wielkanocnego poczuliśmy niezwykły klimat zbliżających się świąt.
Jarmark Wielkanocny to już rokroczna tradycja, która się odbywa tutaj na bastionie Świętej Jadwigi w Niedzielę Palmową. Okazja do tego, żeby spotkać się z przede wszystkim produktami regionalnymi, produktami, które można nabyć na stół wielkanocny, świeże chlebki, nażurki, wspaniałe wędliny, ciasta, to wszystko tutaj można nabyć, wszystko można kupić.
Bo to właśnie tu zaczęło się życie. Panie Ferdynandzie, ja nie bez powodu pytam o to, czy tu się rodzi życie, bo tak naprawdę pana zwierzątka zwiastują też niezwykłe święta, które się zbliżają, święta Wielkiej Nocy.
Tak, to jest powiązane właśnie, przez to na widokówkach, na czym są pisklaczki, nie? Bo to jest wiosną po prostu, wiosną się rodzi życie, wszystko się budzi tak jak po zimie rośliny zaczynają wegetować, kwiaty kwitnąć, nie? Zmieniamy palca, fryzurę i to się nazywa właśnie to zwiastowanie, czyli zwiastuje nowe życie, nowy okres pracy, życia, wszystkiego, nowe zadania.
W otoczeniu murów obronnych, oprócz pachnących wypieków, świeżego mięsiwa, niezwykłych ozdób świątecznych, pojawili się także już tradycyjnie mali przyjaciele pana Ferdynanda Trojana.
Dodatkową atrakcją na jarmarku były oczywiście zwierzęta pana Ferdynanda Trojana, które robią naprawdę wielką furorę od samego rana.
Wybraliśmy się tak rekreacyjnie poglądać zwierzątka. Na plakacie wyczytałam, że będzie mini zoo i postanowiłam z córką przyjść, pokazać jej jakieś zwierzęta.
Czy córeczce się podoba?
Bardzo się podoba, bardzo jest zachwycona.
A w szczególności, które zwierzątko zrobiło na niej największe wrażenie?
A co ci się podoba najbardziej? To?
Papuga.
Chodzę z wnuczką i oglądam zwierzątka.
A jak się wnuczce zwierzątka podobają?
Bardzo.
A które ci się zwierzątka najbardziej podobają?
Te koguty.
A jak masz na imię?
Grzesiu.
Grzesiu, a jak ci się podobają zwierzątka?
Ładne są.
A które najbardziej?
Te.
A co tutaj jest?
Świnki morskie.
A powiedz, jakie ty masz zwierzątka?
Papuszki, pieska i rybki.
Ale urokowi zwierząt pana Ferdynanda ulegli także starsi. Państwo zaglądacie do środka.
<laughs> Jesteśmy równie zachwyceni jak ten mały.
Jak nasze wnuki.
No.
A na stoiskach było kolorowo i świątecznie.
Można kupić króliczki z materiału albo takie Takie króliczki. Maskotki dla dzieci, coś takiego do przytulenia, do pogłaskania, coś takiego, co będzie służyło na dłużej niż na jedne, jedyne święta.
Przede wszystkim wyroby naszych najdroższych, najlepszych uczestników, osoby przede wszystkim niepełnosprawne to robią przy nadzorze terapeutów zajęciowych. Jajeczka takie wielkanocne, gotowe w połowie już wyroby. Króliczki to wszystko to na przykład są prace robione w pracowni stolarstwa, witrażu, zabawkarstwa. No i stroiki przede wszystkim też takie wielkanocne. Też również są też na cmentarz, jak ktoś potrzebował sobie gdzieś tam na grób dać dla rodziny czy coś takiego.
Kolejny jarmark, kolejne sukcesy.
Jak widać, zainteresowanie jest bardzo duże jarmarkiem, towary schodzą, wystawcy się cieszą.
Myślę, że w ten dzień to akurat jest bardzo duże zainteresowane, dużo chętnych i pogoda nam dopisała, także fajnie.
Byłyśmy bardzo tu zastawione, została nam końcówka.
Siedzimy tutaj od godziny praktycznie w pół do dziesiątej. Wiadomo, troszkę tam pogoda popsuła te krzyki całe tutaj, ale jakoś się zaczyna to wszystko rozkręcać. Jak widać, pogoda się poprawiła. No i wyroby się zaczynają pomału sprzedawać.
Jarmark to także inspiracja dla tych wszystkich, którzy nie są gotowi jeszcze na święta, a tych na bastionie znaleźliśmy wielu.
A czy do świąt już Państwo jesteście przygotowani?
Nie, zupełnie jesteśmy nieprzygotowani i niegotowi na święta.
No to w takim razie okazja, żeby się tutaj przygotować.
No tak, to prawda, tylko będę musiała męża wyciągnąć, żeby ze mną poszedł. Tak będzie lepiej, <laughs> żebyśmy coś razem wybrali.
A czy taki jarmark wielkanocny to jest też inspiracja do tego, jak na przykład ustroić stół albo co należy jeszcze kupić, przypomnienie?
No myślę, że tak. Myślę, że to jest bardzo fajna okazja, żeby coś zobaczyć właśnie, podpatrzeć, że tak powiem.
Szczerze mówiąc, zdobię wszystkim domy naokoło, a swój zostawiam taki biedny na sam koniec.
My na końcu do świąt się będziemy przygotowywały.
Zainspirowani, obkupieni i pełni nadziei na pogodę ducha. Tak zaczynamy Wielki Tydzień. Do zobaczenia za rok.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na premierę kolejnego wydania wiadomości zapraszam już w najbliższy piątek, 18 kwietnia. Do zobaczenia.